Siemaneczko, siemaneczko, witajcie w Krakowie. Jestem dzisiaj w AleKlocki. Wbijamy do środka. Reportaż dzisiaj z otwarcia. Zobaczcie, jak się tutaj urządzili. Witajcie, jestem AleKlocki.
Mogę na przykład opowiedzieć, jakie są zadania i co.
Siemaneczko, będziemy robili zadania.
Witajcie. Mamy tutaj takie questy. Dostaliśmy kartę wyzwań.
Także lecimy z zadaniami po kolei.
Pierwsze wyzwanie – ciasteczka.
Jedziemy z tym. To jest ozdabianie ciasteczek?
Tak, to moje ozdabianie ciasteczek. Dobrze, to się kameruje, to się potem wytnie.
Część się wytnie, część nie. Wiesz, jak jest.
Dostaliśmy takie piękne talerzyki z ciasteczkami i z lukrem. Musimy szybko je pokolorować, bo inaczej nam stygnie lukier.
Czy ogólnie to jest pierwsze zadanie?
Zobaczymy, czy to jest takie łatwe, czy trudne.
Czy kiedy ostatni raz robiłaś takie malowanie?
3 lata temu ostatnio chyba robiłam.
Lukier, ciasteczko. Ciasteczko wygląda tak.
Tak wygląda, jak już się zacznie malować.
Oczekiwania versus rzeczywistość.
Zaliczacie?
Na pewno. Dziwnie wygląda i dziwnie smakuje. Znaczy dobrze smakuje.
Łukasz, tutaj kaczki to ty nie zrobisz, bo nie ma żółtego.
Jak nie? Jak nie zrobię kaczki?
Zrobię kwiatka.
Odbij pieczątkę z klocków. Zadanie numer 2.
Zobaczcie, tutaj mamy takie pieczątki klockowe. Trzeba je zamoczyć w tuszu i mocno przycisnąć.
I docisnąć do karteczki i coś powstanie. Nic nie powstało. Jak ty to robisz?
Musisz mocno docisnąć.
A.
Mocno docisnąć, żeby się zanurzyła w tym tuszu.
Ja chyba dawno nie byłem na jakiejś sali zabaw.
To dobrze.
Gier i zabaw.
Myślę, że to jest dla nas rozwijające. Na pewno rozwija kreatywność. Takich rzeczy jeszcze nigdy nie robiliśmy w życiu.
Ja z nim już więcej filmów nie nagrywam. No dobra, ale powiedz mi, co mam zbudować, co mam narysować, coś narysuję.
Kaczkę.
Zrobię, ale założyciel tylko i wyłącznie okrągłego.
Dobrze. To jest dobre rozwiązanie.
Pana to.
Ej, świetne! Myślę, że jeszcze tak nikt nie zrobił.
No raczej.
Ja mam póki co takiego kwiatuszka.
A tutaj tuszu zmarnuję sporo.
Prawie gotowa.
Jak prawie?
Już gotowa? Chyba zaliczone. <laughs>
Van Gogh sprzedam za milion monet. Albo za jakiś fajny secik Lego.
Na przykład za kaczkę z Lego House już masz ten zestaw? <laughs>
Która fajniejsza? Wiadomo, wiadomo, że obie.
Łukasza.
Zuzi, Zuzi. To jest ten taki, jak się nazywa? Eagle A.
Zuzia, następna misja jaka?
Narysować klocek Lego i minifigurkę.
Okej. Zbieraj Majdan, Zuzia, idziemy.
Idziemy.
To gdzieś tutaj. Jest kolejny pokój ogólnie. To jest jeden pokój, a w tym pokoiku tutaj robiliście jest kuchnia. Żebyście mieli pojęcie, to jest takie drzewo, duże klocki, tak na szybko powiem. Strasznie dużo się tutaj dzisiaj dzieje. Ogólnie to jest przeogromna sala zabaw. Dobra, zapytamy się, czy możemy w ogóle się dosiąść. Przepraszam, możemy tutaj się dosiąść? Także będziemy rysowali. Ninjago?
Słoneczniki Van Gogha. Jak zobaczyłam te słoneczniki, to od razu pomyślałam, że to jest idealne, co mogłabym zbudować, bo zawsze chciałam ten zestaw Lego.
No. Nie wiem, czy to jest zielony, czy jest jakiś inny Lloyd.
Nie wiem, czy... Może być, to mógłby być Lloyd.
Dobra, ja jestem Don. Ja skończyłem pierwszy. Chcę piątkę.
Ja na razie zostawiam białe, potem dokończę w domu.
Kolejne zadanie.
Zbuduj wieżę, zmierz ją i zważ.
Tylko gdzie? Bo tu jest tyle rzeczy, że nie wiadomo gdzie iść w sumie. Tutaj?
Zaraz zobaczymy.
Znalazłem zastępstwo za Zuzię. Zuzia kameruje teraz. To musisz do mikrofonu, Alan.
Dzień dobry.
To jest Alan. Poznajcie Alana. Alan prowadzi kanał na YouTubie.
Nie, ale będę prowadził.
Początkujący YouTuber, a zaczniemy od budowania wieży. Musimy wziąć 100 gram klocków i z tych 100 gram zbudować wieżę. Jak myślisz, ile to będzie klocków na sztuki?
Ze 150.
150 klocków? Dobra, sprawdźmy to.
No.
Dobra, mamy wagę, taką klockową. Widziałeś kiedyś taką wagę, Alan?
Nie.
100 gram. To ile jest? Nie no, przeholowaliśmy, jest 200.
Odłóżmy to.
Dobra.
Nie, jeszcze. To było równe 100.
Jeszcze?
100. Teraz jest. Teraz.
Alan, zrozumiałem zadanie. Mamy z 100 gram klocków zrobić jak najwyższą wieżę.
Okej.
No dobra, jak byś zrobił to, żeby była najwyższa? Trzeba myśleć out of the box. Jeżeli tak poukładasz, to będzie za niska. Co można zrobić? Można zrobić coś takiego, że wziąć, ułożyć tak, patrz. Tak, tak i budować tak. Out of the box. Dobra, Alan. Pamiątkowe zdjęcie. Teraz musimy zmierzyć tą wieżę. Połowa majstra, to jest wysokość. Było półtorej Prokopa, będzie połowa majstra.
Kolejne zadanie to zbuduj zestaw klocków Lego.
What? Spotkałem ziomeczka, co układa szybko kostki, to zrobimy challenge.
Dzień dobry.
Kto ułoży szybciej secik?
Ja myślę, że odpowiedź jest wiadoma i będzie to Mayster.
Po przerwie wszystko, a teraz zobaczcie, co się działo. A więc już po przerwie zobaczycie, jak Jojo, Zuzia i ja wzięliśmy jeden secik z dostępnych, których tutaj naprawdę nie brakuje. I postanowiliśmy podejść kreatywnie do tego zadania. Czyli w trójkę z jednego seciku zbudować coś unikalnego. Każde z nas miało wykorzystać klocki tylko i wyłącznie z jednego setu. Jesteście ciekawi, co powstało? Tymczasem czekanie na Jojo, który się świetnie bawi. Proste wyzwanie. Trzy pary, dwie osoby. Jedna osoba z zamkniętymi oczami otrzymuje instrukcję, jaki klocek i gdzie połączyć. Taka wiecie, ciuciubabka. Bardzo fajny challenge.
Fajnie, gratulacje wielkie dla chłopaków.
I to jest pan Radek.
Przygotowywaliśmy się do tej chwili całe życie. Ja po prostu wszystkie moje zestawy składam z zamkniętymi oczami. Olek zawsze jak chce coś złożyć, to musi do mnie przyjechać i mi mówić, bo inaczej nie potrafię.
Dobra, jest zadanie. Zuzia, jesteś po środku.
Tak się wylosowało.
Wysypię te klocki. Kto pierwszy ułoży jakiekolwiek zwierzątko?
O nie.
Ale musi mieć nie mniej, na oko musicie obliczyć 20 klocków. 25, żeby było trudniej, bo 20 to łatwo policzyć. Dobre zdanie?
Dobra.
Czyli to Blobfish nie przejdzie jednak.
Nie. Będzie takie coś, ręce na stół, raz, dwa, trzy.
Start.
Żeby każdy miał w miarę. To Jojo, czyń honory.
Okej. 3, 4.
To może być też wymyślone zwierzę.
Jak się szybko zmieniają zasady, nie?
<laughs>
Jakoś tak podejrzanie szybko.
Za szybko, za szybko.
Znaczy...
Jeden klocek naraz, może być wymyślone.
Nie no dobra, może być ile klocków chcecie na raz, no.
Mam już pomysł.
Ja sobie na przykład wybrałem zadanie zrobić coś aż za prostego, bo moje zwierzę już jest dawno gotowe po 10 klockach.
Jakiś dłuższy ogon by mu wymyślić. Zwierzę jest zwierzę.
Ważne, że wygląda jak zwierzę.
Jak zwierzę.
Usłyszycie moje wytłumaczenie to.
Jak usłyszycie moje, to
<laughs> Już zacząłeś z tymi Pokemonami i tak dalej, to już nie wiem co tam. Ktoś chce ten pazurki?
Mam ogonek! Zobaczcie, udało się zrobić ogonek. Coś jest.
jest ogonek. Dobra, jest, mam. Jest, elegancko.
Możemy coś jeszcze dobudować dla tego kota?
Śmiało, śmiało. Znaczy, Zuzia, czy ty już skończyłaś?
Ja już koniec, koniec.
O nie, dobra, dobra.
Już nic nie poprawiam.
Okej, dobra. No, nowa zasada, policz do 10, a my postaramy się skończyć naszą pracę, żeby było chociażby mógł ręce dorobić.
Dobrze, będę liczyć wolno. 1, 2,
Nie pomogłem nam. Jojo, nie pomogłem nam nic,
3,
No nie pomogłeś, nie pomogłeś.
nie? <laughs>
4, 5, 6, 7, 8, 9.
Znaczy, mam taki wytrych mały.
Teraz będzie najdłuższe 10. 9 i 1 czwarta.
9 i połowa.
Ej, ja nie wiem.
9 i 2 czwarte.
Będąc szczerym, to ja po prostu nie wiem, czy mam tu 25 klocków.
9 i 3 czwarte.
Czy Jojo widzę dobrze?
10. Widzę, że już jest gotowa.
Jak tylko zobaczyłem, że zestaw jest szary, wiedziałem, że to musi być mysz, a żeby sobie ułatwić stwierdzenie, że będzie ona płaska. Możemy powiedzieć, że została rozjechana. Mysz nie ma niestety jednego oka, ale ma ruchomy ogon. Ma troszkę tutaj pomierzwionej sierści, ma uszy, tylne łapki, przednie łapki, nosek, wąsy. Mysz jak się patrzy, tylko teraz ważna rzecz, czy ja spełniam w ogóle zasadę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 18, 19, 2, 2, 1, 2, 2, 23 klocki. <laughs> Brakło mi dwóch klocków.
Zaliczamy. To ja zbudowałam kotka. Kotek się nazywa Puchatek, bo tutaj ma taką zabaweczkę, więc myślę, że tą zabaweczką dobiłam na pewno do 25 elementów. A teraz opowiedz o swojej pracy.
Dobra. Chodzi o to, że to jest taka krowa bojowa. <laughs> Widać, że jest pirat. Ma taką skorupę jak Yoshi. Wydaje mi się, że jest tutaj taka duża ilość elementów.
Czy jest pan zadowolony ze swojej pracy?
Bardzo mocno. Także możecie ocenić tę pracę w komentarzach, ale lepiej tego nie róbcie.
Zobaczyłem to, od razu wyczułem w tym krowę. Pamiętasz, o czym rozmawialiśmy na Instagramie?
Earthworm Jim.
Tam była przecież w Earthworm Jim 3D była właśnie na początkowej misji była krowa.
Tak, tak, tak. Tak, dokładnie, dokładnie.
Wojownik. Bardzo to mi się z tym kojarzy.
Dokładnie, bo z George'em jesteśmy gamerami. O, kolejny challenge. Co nam zostało, Zuzia?
To ostatni challenge związany ze zdalnie sterowanymi maszynami.
Mam świetny pomysł. <laughs> Zuzia, ostatnim zadaniem jest zabawa tymi zdalnie sterowanymi robotami i wiesz, co tam jest napisane w dopisce, co oni tu powiedzieli?
O nie, nie wiem, co jest napisane.
Że musisz pokonać tego robota w układaniu kostki Rubika.
O nie, to chyba jest dla mnie za trudne. Nigdy takiej rzeczy nie robiłam.
No dobra, odpuścimy sobie więc to zadanie. Ja też nie mam szans z takim robotem. To może co, pójdziemy na bok i zakończymy i opowiesz, co tam było fajnego, co nie.
Dobry pomysł.
O, elegancko. Dobra, tu jest elegancko. Jak się tobie podoba? Takie pierwsze wrażenie, krótko, bo ja wiem, że ty potrafisz się rozgadać, więc krótko pamiętaj, szanujmy czas widzów.
Bardzo mi się podobało, jestem tutaj drugi raz, bo byłam też na poprzednim otwarciu. Sala jest większa, jest więcej atrakcji i myślę, że warto się tutaj wybrać albo zorganizować urodziny.
Zuzia poprosi, żeby się nie rozgadywała. Okej, ja jestem pierwszy raz ogólnie na takiej sali zabaw. Mi się mega podoba, fajnie jest zrobione, fajny akcent z tym drzewem. I w sumie to jest takie moje fajne miejsce, jakby fajna rzecz, która tutaj jest zrobiona. A twoja? Taka najfajniejsza rzecz?
Bardzo podoba mi się ta mozaika na wejściu i w ogóle ta przestrzeń kuchenna. Ja bym tu bardzo chętnie kiedyś wróciła na herbatę albo na zimny napój.
Mozaika na wejściu i co jeszcze mówiłaś?
Ta przestrzeń kulinarna. Bardzo chętnie bym jeszcze wróciła do tej restauracji, coś sobie na przykład zjadła albo wzięła coś do picia, będąc w Krakowie.
A, tam gdzie byliśmy. Tak. Chciałabyś tu przyjść na nocowankę?
Przyszłabym bardzo chętnie, albo jakieś warsztaty bym chętnie poprowadziła.
Czy przyszłabyś tutaj na kawę?
Przyszłabym tutaj na herbatę, kawę albo na coś zimnego.
I coś słodkiego?
Tak, na przykład na takiego szejka lodowego.
Czy Ania coś robiła w naszym filmie?
Trzeba ją jeszcze zatrudnić do czegoś.
To idziemy i coś wymyślimy.
Jest ostatnie zadanie dla Ani. Ania jest tutaj.
Oby to była zjeżdżalnia, oby to była zjeżdżalnia. Niech to będzie skakanie do klocków.
I to zadanie wymyśla Jojo. Jojo, wymyśl zadanie dla Ani, bo jej nic nie daliśmy.
Poziom skomplikowania od 1 do 5?
79!
O kurde. Dobra. To twoim zadaniem jest
<laughs>